Czy egoistka ma świadomość swojego egoizmu? Witam. Ogólnie, no powiem Ci szczerze, że większość egoistek, egoistów, gdyby wiedziało, że są egoistami, najprawdopodobniej przestaliby nimi być. Jednak przyjemność, jaka płynie z bycia egoistą, po prostu zaślepia im myślenie, rozumiesz? To wygląda tak, jakbyś po prostu był na takim haju. Jest po prostu tak fajnie, jest tak przyjemnie, że no nie chcesz po prostu przerwać tej przyjemności. Nawet nie myślisz o tym, że to mogłoby być złe, no bo jest tak przyjemnie, więc jeśli jest tak fajnie, jest tak przyjemnie, no to na pewno to nie musi być, to nie może być złe. Nie może być w tym nic złego, rozumiesz? Bo widzisz, egoistka, no myśli tylko o sobie. Zobacz, ona wybiera sobie gościa, z którym jest jej fajnie, przyjemnie, wygląda super, dużo zarabia. Jest super, jest przyjemnie, jest fajnie. I teraz oba, idzie z nim na spotkanie. Ona myśli o sobie. On musi podjechać tam, gdzie ona chce. On musi pójść tam, gdzie ona chce. On musi zapłacić. On nie może powiedzieć jej nie. Rozumiesz? I ona jest na takim właśnie haju. Jest tak niesamowicie przyjemnie, że dlaczego miałaby odmawiać sobie tej przyjemności, rozumiesz? No widzisz, ktoś zapyta, dlaczego taki alkoholik no nie przestanie pić? Bo widzisz, tam jest tyle mechanizmów, że on po prostu no nie może, nie może przestać. Jest mu tak po prostu przyjemnie, nie może wytrzymać, rozumiesz? I w momencie, gdy nie pije, jego myśli krążą wokół tego, by zaspokoić tą przyjemność. Po prostu nie może wytrzymać, jest mu źle, no nie? Właśnie o to chodzi. Dlatego widzisz, no nad egoizmem trzeba też pracować, bo w każdym z nas jest ziarno egoizmu, rozumiesz? No w pewnym sensie, wiesz, no wyobraź sobie sytuację, w której masz potrzebę, nosi cię i widzisz kobietę, no, która może ci rozładować tą przyjemność, no nie? No to nie myślisz o tym, jak oprzeć się temu, tylko zazwyczaj, rozumiesz, idziesz w kierunku tego, żeby ta kobieta no, zaspokoiła twoją przyjemność. No i dlatego na przykład odpalasz sobie jakąś tam stronę dla dorosłych i po prostu nie możesz wytrzymać, bo zaraz zobaczysz nagą kobietę i po prostu wyszczelisz, no nie? Wyszczelisz, po prostu nie możesz się oprzeć, bo będzie zaraz przyjemnie, będzie zaraz super przyjemnie, rozumiesz? I to powoduje, że przykładowo wolisz rozładować to napięcie, niż przykładowo powiedzieć stop, nie, nie chcę tego robić, niech samo tam wyleci, tylko po prostu idziesz, no nie? No bo samo zaspokajanie się jest pewną formą egoizmu. Tak samo wyobraź sobie, że masz pączka, pysznego, smacznego, świeżego pączka. Wygląda fantastycznie, pachnie fantastycznie, w środku jeszcze budyń, wow. No i możesz się tym pączkiem podzielić, no nie? Z każdym, z całym światem. Możesz oddać tego pączka swojemu wrogowi, czy po prostu wyrzucić go, no nie? Ale myślisz sobie, dlaczego ja mam wyrzucać pysznego pączka? Czemu ja mam się dzielić? Czemu ja mam go komuś oddawać? Ja sobie go zjem, bo jest taki pyszny, jest taki fantastyczny, że ja nie mogę się temu oprzeć, no nie? I jeśli dodamy tutaj te pożądanie głodu, no to widzisz, zaczyna być racjonalizacja i tak dalej i ludzie właśnie jedzą sobie tego pączka, no nie? O to chodzi. Czasem po prostu, gdy kupujesz kawę, ci sami proponują pączka czy jakiegoś rogalika, widzisz? Czyli oni chcą spotęgować twoją przyjemność. O to chodzi. Wiesz, ile osób codziennie pije kawę, która tak naprawdę no, jest, można powiedzieć, używką i oni się nie zastanawiają. Nawet jeśli nie lubisz kawy, to oni ci zrobią zaraz jakąś słodką kawę z karmelem czy coś tam i zaraz będzie dobra, rozumiesz? O to chodzi. Dlatego widzisz, no bardzo trudno jest egoistom zatrzymać się, bo jest po prostu fajnie, jest przyjemnie. Dlaczego taka kobieta ma pracować? Po co ma pracować? Ona po prostu pozna sobie gościa, który będzie za nią pracował. Rozumiesz? Wystarczy, że ona będzie ładnie wyglądała i to też pójdzie sobie na pazury, bo jej się nie będzie chciało, tylko niech ktoś jej to po prostu zrobi, bo jest fajnie, przyjemnie, rozumiesz? Ona idzie do fryzjera i tam jest jej fajnie, przyjemnie.
Czyli nie dość, że będzie ładnie wyglądała z nową fryzurą, to jeszcze, wiesz, wymasują ją te włosy, tą głowę wymyją, rozumiesz? I ona tylko zapłaci i ma przykładowo godzinę przyjemności. Rozumiesz? Dlatego kobiety lubią chodzić do fryzjera, bo jest tam przyjemnie. I to jest właśnie ten egoizm, rozumiesz? I można tutaj by podawać miliardy przykładów, że po co siedzieć na zimnym, skoro można siedzieć w cieplutkim pomieszczeniu i tak dalej. Po co przykładowo odmawiać sobie zjedzenia pączka, skoro można zjeść nawet dwadzieścia. I widzisz, są osoby, które tyle pączków codziennie jedzą, że im nawet nie przeszkadza to, że wyglądają po prostu jak takie hipopotamy, rozumiesz? Ale bo po prostu ta przyjemność idąca z tego, że, że te pączki są tak pyszne, rozumiesz, że no nie mogą się oprzeć temu. Później dochodzi uzależnienie i później zoba, no przychodzi jakaś cukrzyca i tak dalej, rozumiesz? Ale oni dalej i dalej i dalej. O to chodzi. Ludzie fast foody, zobacz. Idą, jedzą, bo to jest, wiesz, no niby takie śmieciowe jedzenie, ale ludzie to jedzą. Rozumiesz? No bo im się nie chce gdzieś tam samemu ugotować. Nie chce im się gdzieś tam czekać długo, więc wolą jechać, no nie? I zjeść ten po prostu syf. O to chodzi. Dlatego widzisz, no egoiści często no, kierują się tą przyjemnością, która z tego płynie. Rozumiesz? Zobacz, taki mężczyzna, nie po, egoista, no nie pozwala kobiecie odejść, no bo widzisz, wie, że będzie miał problemy. Jeśli na przykład miał problem z poznaniem dziewczyny, takiej ładnej i tak dalej, i tak dalej, no to zobacz, że, że on teraz ma do wyboru albo nie pozwolić jej odejść i będzie miał dalej tą przyjemność, albo jeśli pozwoli jej odejść, no to później będzie musiał, wiesz, latać, szukać. I to też nie wiadomo, ile mu to zajmie. A jeśli nigdy nie zagadał do dziewczyn na ulicy, poznali się gdzieś tam na, na imprezie, w pracy, rozumiesz, czy gdzieś tam przypadkowo, czy ze szkoły, no to jeśli on już do szkoły nie chodzi, to gdzie on pozna nową dziewczynę, rozumiesz? I strach przed tym powoduje u niego ten właśnie egoizm. Czyli on nie chce odebrać sobie tej przyjemności, rozumiesz? Dlatego go ta przyjemność napędza, rozumiesz?
Dlatego widzisz, no to jest taki temat, że wielu, większość egoistów, no nie zdaje sobie nawet z tego sprawy, że oni po prostu robią coś złego, po prostu jest im przyjemnie, rozumiesz? O to chodzi. Dlatego zobacz, jak taka na przykład egoistka słyszy nie, to jest automatycznie wyjście ze strefy komfortu. Ona nagle zaczyna czuć się źle. Czuć się, no tak niefajnie, no bo ktoś powiedział nie. No będzie ona musiała wstać o piątej rano, a jej się nie chce, ona zawsze wstaje o dziesiątej. No i teraz ktoś jej mówi nie. I ona w tym momencie, rozumiesz, nie będzie miała tej swojej przyjemności płynącej z tego, że śpi sobie do tej dziewiątej, dziesiątej, jest przyjemnie i tak dalej. Dlatego widzisz, no często egoistów przy egoizmie trzyma właśnie no ta gratyfikacja, przyjemność, rozumiesz? Oni po prostu siedzą w takiej bańce przyjemności. Jest fajnie. Dziewczyna chodzi na spotkanie z chłopakiem, on za wszystko płaci, a ona mu nic nie daje, nic. Jest jej przyjemnie, no bo idzie, naje się, napije się, zabierze ją do swojego miasteczka i tak dalej, a ona nic nie musi, ona po prostu karmi się emocjami, jest przyjemnie, jest fajnie. Nie musi mu dawać buziaka, nic nie musi. Rozumiesz? I ona nawet pójdzie do koleżanek, będzie się po prostu przechwalała i tak dalej. Że wiecie jak fajnie, wiecie gdzie on mnie zabrał, za wszystko płaci, wozi mnie, przyjeżdża do mnie e, pod szkołę, zabiera mnie, odwozi mnie. Ja mówię, pada dzisiaj deszcz, przyjedź po mnie, on jedzie. Jest fajnie, jest przyjemnie, rozumiesz? I to jest właśnie ten mechanizm. Dlatego widzisz, twoje słowo możesz powiedzieć osobie egoistycznej, że jesteś egoistą, że jesteś egoistką. A ona po prostu powie ci, to twój problem, bo po prostu przyjemność płynąca z tego egoizmu jest większa niż twoje słowa, rozumiesz? To tak jak powiesz osobie, że nie jedz tych pączków, bo będziesz się źle później czuła. Albo czuł. A on powie, no to trudno. Teraz, tu i teraz i reszta mnie nie interesuje. Jest fajnie, a jak będzie bolało, to później będę się martwił. A jak coś zaboli, no to znowu wezmę sobie jakiegoś tam tabletkę, i która mi uśmierzy ból i znowu. Rozumiesz? I tak właśnie wygląda życie egoistów. Dlatego na przykład zobacz, taka kobieta w łóżku, egoistka. Ona praktycznie leży. Jest taką kłodą. Dlaczego? No bo jest największa przyjemność. Kładzie się na plecach, mężczyzna robi wszystko, jeszcze każe mu na początku zacząć od masażu z olejkiem, rozumiesz? I to jeszcze musi być wygodne łóżko, musi być fajny nastrój, musi być ciepło, musi być po prostu wszystko super. I dopiero wtedy, czyli widzisz, ona myśli o sobie, a że on coś tam będzie chciał, do tego ona mu powie, zakładaj gumę, żeby dla niej też, rozumiesz, strefa komfortu, a to, że on praktycznie nic nie będzie czuł przez tą gumę, to ona ma to gdzieś. Bo dla niej liczą się po prostu doznania, które ona otrzymuje. Dlatego widzisz, no, rozmowa z egoistami nie ma sensu. Rozumiesz? No bo oni są w tej bańce. Dlatego widzisz, kobieta, która idzie z tobą i cię wykorzystuje, jest egoistką, mówi nie, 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 no ona jest w tej bańce. I ona tak naprawdę myśli o sobie. Rozumiesz? Po co ona ma wydawać na ciebie pieniądze? No lepiej wydać na siebie. Czyli nie dość, że zarabia i wydaje wszystko na siebie, no to jeszcze twoje pieniądze chce, żebyś ty wydawał na nią, rozumiesz? Tak samo w łóżku, no po co ona ma ci coś tam robić, po co ona ma zmieniać pozycję, skoro największą przyjemność, rozumiesz, ona ma z tego, że ona nic nie robi, rozumiesz? Nierzadko jest tak, że dopiero jakaś choroba powoduje, że człowiek zdaje sobie sprawę z tego, że robił coś źle, no bo cały czas jadł słodycze, no nie? Aż w końcu przyszła jakaś tam, wiesz, cukrzyca czy coś tam. Zaczęły się problemy, no i nagle ta osoba, że nie, ja już nie mogę jeść, no bo jest ciężko. Tam już wszystko się wysypuje, no nie? Może być jeszcze gorzej, no nie? O to chodzi. Ale nierzadko jest tak, że ta choroba dalej nie pomaga, bo ci ludzie i tak dalej chcą. Wiesz, o co chodzi. I to jest właśnie to. Dlatego widzisz, no, egoizm naprawdę jest bardzo, ale to bardzo ciężko z człowieka, wiesz, wyrzucić. Po prostu to jest tak, że masz do wyboru przyjemności albo brak przyjemności. Można powiedzieć, że nawet ból. Rozumiesz? I to jest właśnie ogromna sztuka.
Przede wszystkim zrozumienia, czym jest ten egoizm, no nie? Wyobraź sobie, że przychodzi ktoś po ciebie, pada deszcz, a ty mówisz, nie chce mi się iść, bo pada i tak dalej. Widzisz, w pewnym sensie jest to egoizm. Ja rozumiem, masz prawo powiedzieć nie, no bo rzeczywiście tak jest i tak dalej, no nie? No ale widzisz, jeśli w kółko siedzisz w tej bańce przyjemności, no to jest to już taki, wiesz. I mówię ci, że nie trzeba dużo, bo na przykład masz pączka, siedzi na przykład dziewczyna obok ciebie, no ukrój jej kawałek, no nie, masz. Widzisz? Dzielisz się. Niwelujesz. Niwelujesz właśnie ten egoizm w sobie. Robisz dziewczynie masaż. Przyszła zmęczona. Robisz jej kawę. Rozumiesz? Widzisz? Czyli myślisz bardziej o drugiej osobie niż o sobie. No to jest właśnie cecha empatów, no nie? Dlatego często przeciwieństwem egoistów są właśnie empaci, którzy sami nie zjedzą, a się podzielą. Co w pewnym sensie prowadzi do tego, że często właśnie osoby egoistyczne do relacji, do znajomości szukają właśnie empatów, bo to jest często tak, że egoiści czerpią pełnymi garściami i to nie tylko od siebie, tylko jeszcze od tej drugiej osoby, rozumiesz? Naprawdę. Także no mówię, ciężko, ciężko. Ja uważam osobiście, że gdy trafiam na kobietę egoistyczną, to słowa nie mają sensu, bo jej nie zmienisz. Rozumiesz? Naprawdę bardzo dużo trafiam na egoistyczne kobiety i one... Co ty? Nawet jeśli dziewczyna na chwilę powie, że dobra, rozumiesz? Czyli przykładowo zawsze szła gdzieś tam do sklepu, kupowała sobie pączka, ty powiedziałeś jej, że ale no mogłaś mi wziąć, ja jak idę, to zawsze ci biorę i tak dalej, no nie? I ona może ci kupić raz, drugi, no nie, dobra, poszła e, i, i dała ci tego, kupiła tego pączka. No ale później ona znowu wraca do tej swojej bańki mydlanej i sobie myśli, po co ja mam kupować dwa pączki, skoro mogę kupić tylko sobie, niech on sobie sam kupi, rozumiesz? I widzisz, egoista zawsze, można <laughs> powiedzieć, będzie wracał do swojej bańki, rozumiesz? Naprawdę, dlatego widzisz, no to nie ma sensu. Naprawdę, uwierz mi, bardzo dużo kobiet poznałem i zazwyczaj, i zazwyczaj, no jest to, oni się nie zmieniają. No to jest naprawdę, no I nieraz tak zwracałem uwagę, no dziewczyna do mnie, weź podjedź do tego, tutaj pod sklep, ja muszę coś iść kupić, no nie? No i ona sobie poszła, nawet nie zapytała, czy coś chce. No i ona wraca sobie, kupiła sobie, wiesz, e, orężadę sama, taką, wiesz. No ja tak patrzę, no może ja też chcę. Zapytała. Nie, nie, ty nie chcesz, ty tego nie lubisz, no nie? <laughs> Rozumiesz? Czyli od razu, bo ona poszła, rozumiesz? Najlepiej gdyby mogła, to by wydała ci jeszcze rozkaz. Wiesz co? Idź mi kup orężadę. No bo są i takie egoistki, no nie? Które na przykład, wiesz co, jak będziesz gdzieś tam szedł, to weź to kup. Wiesz co, jak tego, to weź idź mi tu kup. Wiesz co, weź zapłać. Wiesz co, weź to tego. Rozumiesz? I dlatego niektórzy myślą, że wiesz, jak egoistka, wiesz, okej, tutaj jest egoistką i tak dalej, i tak dalej, no to, że ona w łóżku już nie będzie egoistką. No nie, no zazwyczaj jest tak, że kobieta w, w łóżku jest taką samą egoistką, rozumiesz, jak w życiu. I niektórzy, wiesz, prześpią się kilka razy z taką dziewczyną, ale to jest takie, wiesz, przyjemność jednostronna. Zazwyczaj dla tej kobiety, no nie? Dlatego, no mówię, no ja osobiście nigdy żadnej egoistki nie zmieniłem. Próbowałem wiele razy i nawet dla zdrowia dziewczyny, która nadużywała niesamowicie alkoholu, powiedziałem, żeby nie piła, bo naprawdę źle z nią będzie, bo już tam wszystko się rozpadało. No to przestała pić, ale później dalej wróciła, rozumiesz? Więc no mówię, nie ma to sensu. Nie ma to najmniejszego sensu. Często właśnie widzę bardzo szybko takie zachowania, no nie? Najczęściej jest tak, że taka egoistka, ona nie widzi tego, wiesz? Bo ona właśnie jest w tej bańce. I nawet gdy jej mówisz później gdzieś tam, gdy dochodzi do kłótni, bo już po prostu masz dosyć. No to po prostu ona, no ale przecież coś tam, no ale przecież coś, rozumiesz? Czyli ona dalej nawet rozmu- rozumie, ona dalej siedzi w strefie komfortu, gdy się z tobą kłóci. Rozumiesz? Czyli ona nie przyzna się, bo wiesz co, masz rację, sorry, dobra. Tylko po prostu będzie dalej się upierała przy swoim, by nie wyjść z tej bańki. No nie? Ma być tak jak ona, na jej. Rozumiesz?
Dlatego no mówię, no egoiści, może wyjątek od reguły, ktoś nagle, jakby to powiedzieć, zdaje sobie z tego sprawę i idzie na jakąś, nie wiem, terapię, zmiany, czy sam zaczyna. Ale no mówię, no zazwyczaj można powiedzieć, że no szkoda czasu, szkoda czasu. Lepiej, mówię, zmienić sobie kobietę, poszukać, lepiej za- zająć się dłuższym szukaniem kobiety niż próbą gdzieś tam naprawiania czegoś, co zazwyczaj, powiem ci, no bardzo małe szanse. No, jak już powiedziałem, mi się nigdy nie udało zmienić egoistki, dlatego gdy widzę, że dzisiaj dziewczyna ma takie symptomy egoizmu, tam wiadomo, posprawdzam ją dokładnie, no i później po prostu znikam, no nie. Nie ma to sensu i najczęściej takie egoistki też najwięcej, jakby to powiedzieć, najtrudniej takie zostawić, bo one też są w tej bańce, no bo ona wtedy, wiesz, porzucona wychodzi ze strefy komfortu, nagle jak to? Przecież czemu, czemu on mnie zostawił? Nie, to ja go zostawię. I ona próbuje cię odzyskać tylko po to, żeby cię zostawić właśnie z powodu tego egoizmu, no nie? By mieć te poczucie, że to nie ty ją zostawiasz, tylko ona ciebie i że ona jest wtedy lepsza, bla, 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 bla i tak dalej. Także no podsumowując, no egoiści po prostu siedzą w tej swojej bańce przyjemności, egoizmu i oni nie widzą. I oni po prostu nie widzą, że coś jest nie tak, bo po prostu ta przyjemność zaślepia im oczy, zmysły i tak dalej. Także ja też mówię, nie mam do tego pretensji, jednak mam możliwość e, po prostu odejść, no nie? Jeśli widzę, że coś jest nie tak. Tyle.